Dzień dobry, klaso 8. Pora na kolejną zdalną lekcję języka angielskiego. Będziecie mogli sobie otworzyć tę lekcję z YouTube'a na spokojnie i w dowolnej chwili. Mam nadzieję, że wszyscy zdrowi, ja też także zaczynajmy. Na ostatniej lekcji zajmowaliśmy się tekstem, który dotyczył porównania z drugą osobą. Dziś przejdziemy do podsumowania tego działu. I oto jakie cele przygotowałem na dziś dla Was. Pierwszy cel: powtórzymy sobie słówka związane ze stylem ubierania się oraz ubraniami. Drugi cel: powtórzymy sobie czasowniki złożone, czyli takie, które składają się minimum z dwóch wyrazów. Trzeci cel: powtórzymy sobie zdania składowe. A zdania składowe to jest nic innego jak y, część zdania złożonego, która Wprowadza jakieś dodatkowe informacje do zdania. No i słuchajcie, przejdźmy zatem do ubrań na początek. Tutaj mamy zestawienie wyrazów, które już w większości znacie, ale warto je sobie przypomnieć na naszej dzisiejszej lekcji. Niektóre z nich pojawią się w dalszych etapach naszej lekcji. No i zacznijmy od lewej do prawej, będziemy sobie przypominać. Suit garnitur. Track suit dress. Sweatshirt bluza dresowa. Sweat pants spodnie dresowe. Hoodie bluza z kapturem. T-shirt koszulka. Shirt koszula. Sweater sweater. Trousers albo pants spodnie. Trousers używamy w Anglii pants w USA. Jeans, jeansy. Shorts spodenki Socks, skarpetki. Dress, sukienka. Skirt, spódnica. Shoes, buty. Trainers, tenisówki. High heels, wysokie obcasy. Sandals, sandały. Clothes, ubrania. I jedno ubranie to będzie a piece of clothing, bo słowo clothes nie ma odpowiednika w liczbie pojedynczej. I słuchajcie, to są ubrania, które, tak jak mówię, większości już znacie, ale warto je było sobie przypomnieć. Teraz zajmiemy się e, przymiotnikami, które opisują styl ubierania się. I to, e, zdję te zdjęcia są zaczerpnięte z waszego podręcznika. E, ja je tutaj podpisałem e, dla waszej wygody. I niektóre z tych zdjęć mają e, nawet po dwa opisy. No, dwa opisy pasują, akurat. Do tych ubrań. No i zacznijmy od jedynki, skończymy na dziesiątce. Formal, czyli formalne, formalne ubrania na przykład. Glamorous, czyli olśniewające, efektowne, e, na przykład sukienka może być taka. Y, colorful, czyli kolorowy, kolorowa, sporty to sportowy, tight to ciasny, no i na tym y, zdjęciu mężczyzna faktycznie takie ma ubrania. Old fashioned, czyli staromodne, staroświeckie. Casual oznacza swobodne, comfortable oznacza e, wygodne, loose oznacza luźne, fashionable oznacza modne, trendy, mniej więcej to samo, trendy albo modne. Impractical to niepraktyczne. I jeszcze mamy conventional, czyli konwencjonalne, takie tradycyjne. I słuchajcie. E, to z pomocą obrazków było. A tu mamy e, to bardziej tak uporządkowane e, pisownia, wymowa, i po polsku. Przeczytajmy to sobie. I zaczniemy od góry. Casual clothes, czyli luźne ubrania, swobodne. Colorful, kolorowe. Comfortable, wygodne. Uncomfortable, niewygodne, bo takie też mogą być. Conventional, konwencjonalne, tradycyjne. Fashionable, czyli modne, formal, czyli formalne, uroczyste. Glamorous, wytworne, olśniewające, efektowne, czasami też się tak tłumaczy. Impractical, czyli bezsensowne, niepraktyczne, loose luźne, old fashioned, staroświeckie, latest, czyli najnowsze, sporty, czyli sportowe, tight, czyli ciasne. Oraz trendy. Modne. To Tutaj pojawiły się również takie wyrazy, których nie było na zdjęciach, ale myślę, że bez problemu je sobie skojarzycie. No dobra, a teraz przejdźmy do zadań. Zajmiemy się na początek zadaniem numer 1, czy też ćwiczeniem numer 1 na stronie 51 w naszych podręcznikach. Polecenie tutaj brzmi uzupełnij w zeszycie zdania przymiotnikami opisującymi styl ubioru. No, i takie oto mamy tutaj zestawienie zdań. My będziemy je sobie e, tłumaczyć na polski, żeby było nam też łatwiej e, w doborze słów. I słuchajcie, pierwsze zdanie: I love Marilyn Monroe, she was so, czyli uwielbiam Mer Marilyn Monroe, czyli taką aktorkę z ubiegłego wieku. Ona była taka olśniewająca. Hmm, pewnie się domyślacie, co to za słowo na G. She was so glamorous. Tego nam tutaj brakuje. Idziemy dalej. I hate going to weddings because I have to wear clothes. Czyli nienawidzę chodzić na śluby, bo muszę nosić formalne ubrania w sensie no takie uroczyste albo tradycyjne, bo tak można to też nazwać czyli bardzo prosta odpowiedź formal clothes. Trzecie. My old trainers are too. I'll have to buy a bigger pair. Moje stare tenisówki są za ciasne. Muszę kupić większą parę. Czyli ciasne. Słowo tight. Tego nam tutaj brakuje. Czwarte. My dad's very. He even wears a suit at the weekend. Mój tata jest bardzo konwencjonalny, czyli przywiązany do tradycji. On nosi garnitur nawet w weekend. Conventional, tego nam tutaj brakowało. Piąte: My sister isn't very she's not interested in fashion. Czyli moja siostra nie jest bardzo modna. No, jeśli tak można ubrać zdanie. Ona nie interesuje się modą. I tego nam tutaj brakowało. Modna, w sensie trendy. E, trendy mamy w piątym zdaniu. Tak wyglądają odpowiedzi do zadania numer 1. Chciałbym, żebyście sobie napisali to w waszych zeszytach, a teraz przejdźmy dalej. Teraz przypomnimy sobie czasowniki złożone, czyli takie czasowniki, które składają się z dwóch wyrazów, przeważnie z jednego czasownika i z przyimka miejsca, czyli takiego wyrazu, który sugeruje miejsce, na przykład w, na, pod i tak dalej. I podzieliliśmy sobie czasowniki e, złożone na nierozrywalne i rozrywalne. Na tym slajdzie znajdują się przykłady czasowników nierozrywalnych, czyli między te wyrazy nie da się nic wcisnąć innego. One idą z, ze sobą w parze. E, I słuchajcie, mamy takie oto y, czasowniki złożone. Get into, czyli mieścić się na przykład w ubraniu. Go with, czyli pasować na przykład do ubrania. Look for oznacza szukać. No i mamy przykład: let's look for something trendy. Poszukajmy czegoś modnego albo trendy. Nie możemy wstawić żadnego słowa między look oraz for, bo jest to zestawienie wyrazów, które są nierozrywalne. A teraz czasowniki rozrywalne, czyli takie, które można rozdzielić w różnych sytuacjach. I często to zależy od nas, czy je rozerwiemy, czy ich nie rozerwiemy. I przeczytajmy sobie od lewej do prawej. Give away rozdawać. Pick out wybierać. Pick up wybierać albo wyszukiwać. Put away odłożyć na miejsce. Put on zakładać na przykład ubranie. W ogóle wszystkie te czasowniki są w odniesieniu do ubrań e, często stosowane. Take off czyli zdejmować. Throw away wyrzucać. Try on, przymierzać. Wear out, znosić, zdzierać, zużyć. I słuchajcie te wyrazy e, można rozdzielać, ale nie trzeba. Nie jest to konieczność i zobaczcie na przykłady kolorowe pod spodem. Take off this hat to to samo co take this hat off, bo oba zdania oznaczają zdejmij ten kapelusz. Tak to wygląda w naszym przypomnieniu. Teraz przejdźmy do zadania czy też ćwiczenia numer 2 w naszym podręczniku na stronie 51. Polecenie tutaj brzmi: połącz w zeszycie fragmenty zdań od 1 do 5 z fragmentami od A do E, tak aby powstały pełne zdania. No i słuchajcie, u was to trochę wygląda inaczej. Ja to zestawiłem tak obok siebie, żeby było bardziej czytelnie i pod spodem za chwilkę przytłumaczymy sobie te fragmenty zdań, żeby było nam łatwiej też połączyć te wyrażenia w całość. A dlaczego mówiłem wcześniej o czasownikach złożonych? Bo w tych zdaniach znajdują się czasowniki złożone. I słuchajcie, po tej stronie mamy tak. Czy mogę? Nie mogę, a może być? Ja tę koszulkę pod. I celowo nie tłumaczyłem tutaj wszystkiego, bo. Ciężko by to było przetłumaczyć, nie zostawiając nic w drugiej części, czyli tu. Dlatego czasowniki najważniejsze zostawiłem w części ABCDE. No i słuchajcie, teraz będzie nam o wiele łatwiej połączyć te zdania. Słuchajcie, czy mogę? Szukamy czegoś, co by tu pasowało. No i mamy. Czy mogę przymierzyć te buty? Proszę. Taka prośba. No, i dzięki temu możemy połączyć: Can I try on these shoes, please? Idziemy dalej. Nie mogę. Z czym to będzie pasowało? Zde. Nie mogę zmieścić się w te buty. Są za małe. Czyli. I can't get into these shoes. They're too small. To. Jest najlepsza opcja tutaj. Jedyna opcja. Kolejne. A może byś. Zdjął swoją kurtkę. Wyglądasz, jakby ci było gorąco. Czyli. Why don't you take off your jacket? You look very hot. To jest poprawne zestawienie. Idziemy dalej. Ja tę koszulkę oddaję. Chcesz ją? Czyli. I'm giving this t-shirt away. Do you want it? To jest poprawne zestawienie. Poprawna para. I ostatnie, trochę nietypowe tłumaczenie, ale musiałem tak zrobić. Podnieś swoje ubrania i włóż je do szafy, czyli. Pick up your clothes and put them in the wardrobe. Nie jest to standardowe tłumaczenie tego piątego e, fragmentu, ale przynajmniej pasuje nam do do, do tematu czasowników złożonych. Słuchajcie, tak to wygląda w zadaniu drugim. A teraz, zanim przejdziemy dalej do kolejnych zadań, przypomnimy sobie co nieco o zdaniach składowych. Zdania składowe, tak jak już mówiłem na początku lekcji, zazwyczaj krótsze zdania pojedyncze, które są częścią dłuższego zdania, tak zwanego zdania złożonego. I te zdania składowe wnoszą dodatkowe informacje. Przykład, jak połączyć te zdania: kobieta posiada sklep, kobieta mieszka w tym domu. Żeby zrobić coś tutaj z tym, e, mamy takie oto e, połączenie: kobieta, która mieszka w tym domu, posiada sklep. To słowo fioletowe e, jest słowem kluczem, dzięki któremu możemy połączyć to niebieskie zdanie z tym czerwonym. Czyli to niebieskie zdanie jest zdaniem składowym. No i tu mamy to rozpisane w ten sposób: The woman owns a shop, czyli kobieta posiada sklep. The woman lives in this house, czyli kobieta mieszka w tym domu. I połączymy to w ten sposób po angielsku: The woman who, albo that, lives in this house, owns a shop, czyli kobieta, która mieszka w tym domu, posiada sklep. Zauważcie, o tym już była mowa wcześniej, w angielskim nie będziemy używać Zazwyczaj przecinków. Eee, w polskim tak. I tutaj na filetowo mamy słowo klucz, które dzięki któremu możemy eee, połączyć eee, dwa zdania ze sobą. Jest to albo who, albo that. Eee, w przypadku osób, bo zdanie składowe odnosi się do kobiety. I zaraz sobie przypomnimy jeszcze inne słowa klucze. A teraz takie oto zdanie. She wears trainers. Ona nosi tenisówki. The trainers look like human feet. Tenisówki wyglądają jak ludzkie stopy. Teraz, żeby połączyć to zdanie, te zdania, potrzebujemy też jakiegoś e, spójnika, jakiegoś takiego słowa klucza. I jest to słowo albo which, albo that. Obojętnie które, ważne, żeby je użyć. E, she wears trainers which albo that look like human feet. Ona nosi tenisówki, które wyglądają jak ludzkie stopy. I dzięki temu fioletowemu wyrazowi możemy połączyć te zdania w całość. Tak jak widzicie tutaj. Ale nie zawsze będziemy mieli do czynienia z, tylko z osobami albo z rzeczami. Czasem będziemy mieli do czynienia również z okresem jakieś, e, jakiegoś czasu albo będziemy mówić o miejscu. I słuchajcie, to są słowa klucze, które pojawia, mogą się pojawiać w różnych... E, zdaniach rozpoczynających właśnie zdania składowe. I who oraz that naprzemiennie możemy używać do osób. Wtedy to oznacza który, która, która. Which albo that możemy używać do przedmiotów albo zjawisk. Który, która, które. Niby oznacza to samo, ale nie możemy używać who oraz which zamiennie. That tak, ale nie who i which jeśli mówimy o, o dacie jakiejś albo okresie czasu, używamy przeważnie when, czyli oznacza to wtedy kiedy albo gdy. Gdy mówimy o miejscu, mówimy where. I to wtedy te wyrazy, które widzicie po lewej stronie w ramce, to są wyrazy, które rozpoczynają nam zdania składowe, czyli te pojedyncze e, fragmenty, e, które są częścią zdania złożonego. No i słuchajcie. Teraz przejdźmy do zadania trzeciego na stronie 51 i będziemy e, ćwiczyć, że tak powiem, budowę zdań składowych. Polecenie brzmi uzupełnij w zeszycie zdania odpowiednimi słowami, kluczami, i są to who albo that, which albo that, where, albo when. Tak wygląda to. Zadanie i e, polecenie już sobie mówi, e, omówiliśmy, a my teraz e, będziemy sobie tłumaczyć te zdania na język polski, żeby było nam łatwiej. Pierwsze: This is the house my father was born. Musimy zrobić coś takiego. To jest dom, gdzie urodził się mój tata. Ja wiem, że po polsku nie brzmi to dok dokładnie, znaczy e, nie brzmi to. Stylistycznie ładnie, bo my byśmy prędzej powiedzieli: To jest dom, w którym urodził się mój tata. Ale, żeby zrozumieć łatwiej te zależności między językiem angielskim i polskim, tłumaczymy tutaj po prostu dosłownie: To jest dom, gdzie urodził się mój tata, czyli mamy nawiązanie do domu. Musimy tu wstawić: Where? This is the house where my father was born. Teraz idziemy dalej. She's the woman made my sister's dress. To jest kobieta, która uszyła suknię mojej siostry. Która, to słowo odnosi się nie do rzeczy, sukni, tylko do kobiety, e, czyli osoby. Dlatego tutaj będziemy stosować who, na przykład. She's the woman who made my sister's dress. I to jest najlepsza odpowiedź w tym momencie. Idziemy dalej. Trzecie. We met in 1998, we were 7 years old. My się spotkaliśmy w 1998, gdy mieliśmy 7 lat. Słuchajcie, to jest nawiązanie do daty, czyli czasu. Więc tutaj użyjemy when. We met in 1998, when we were 7 years old. A teraz czwarty. She's the girl has joined our class. Ona jest dziewczyną, która dołączyła do naszej klasy. Która jest to nawiązanie do dziewczyny, czyli osoby. She's the girl who has joined our class. I tak wyglądają poprawne, poprawnie zbudowane, połączone zdania. I myślę, że możemy przejść dalej, bo to nie koniec. Tym razem. E, przejdziemy na koniec naszej książki. Bo na tej stronie na 113 również znajdują się zadania i e, te zadania będą poświęcone też zdaniom składowym. Otwórzcie je, te podręczniki wasze na stronie 113 zajmiemy się ćwiczeniem numer 1. Polecenie brzmi wybierz właściwe słowo klucz. I tak wygląda to e, zadanie. A my je sobie i tak przetłumaczymy. W ten sposób. Przykład jest zrobiony za nas. Alice Walker jest pisarką, która albo gdzie pisze o problemach społecznych. Czyli te wyróżnione wyrazy są do wyboru dla nas. My musimy wybrać ten właściwy. To jest zrobione jako przykład, więc która jest naturalną opcją. Ale teraz już nie mamy przykładów, musimy sobie radzić sami. Pierwsze zdanie. The first day of primary school was when albo who I met my best friend. Czyli pierwszy dzień podstawówki był dniem, bo tak możemy to przetłumaczyć, gdy albo kogo poznałam moją najlepszą przyjaciółkę. Ja tutaj who przetłumaczyłem jako kogo, ale możemy to też przetłumaczyć jako która. Która, które. Po prostu chciałem zrobić nawiązanie bezpośrednio do osoby. Bo who samo w sobie oznacza kto. E, Niemniej. Czy byśmy tu wstawili kogo, czy który, która, które? No nie pasuje to ani trochę. Bo mamy nawiązanie do first day, czyli pierwszego dnia, jakiegoś czasu. Czyli opcją najlepszą jest tutaj, gdy. When. Kolejne zdanie. That's the bin, where that we recycle our rubbish. To jest kosz, gdzie, albo który, poddajemy recyklingowi nasze śmieci. Słuchajcie. Po polsku lepiej by to brzmiało, to jest kosz, w którym poddajemy recyklingowi nasze śmieci. Ale jeśli nie mamy w którym, to najbliższą opcją jest słowo gdzie. Bo ma, mamy nawiązanie e, do, że tak powiem, kosza. I mimo tego, że tutaj jest słowo który, that, to nie pasuje to do reszty... Zdania składowego, który poddajemy recyklingowi. To by było dobrze, gdyby tutaj po recyklingowi była kropka, ale tu mamy jeszcze nasze śmieci. Więc lepszą opcją wydaje się, gdzie. Dlatego to jest właściwa opcja. Where. Trzecie. That's my brother's friend, when albo who got into trouble with the police. To jest przyjaciel mojego chłopaka, gdy albo który wplątał się w kłopoty z policją. Czyli to nie ma nawiązania do czasu, to jest nawiązanie do osoby. A w związku z tym, który jest lepszą opcją? Czyli that's my brother's friend who got into trouble with the police. Czwarte. A myth is a story who, albo that, includes gods, heroes and magic. Mit to historia, która, o tu powinien być przecinek, dopiszecie sobie, która która zawiera bogów, bohaterów i magię. Czyli słuchajcie, które, które, które słowo która powinno być wybrane? Mamy nawiązanie do mitu, czyli nie do osoby. Raczej do, możemy mit potraktować jako e, rzecz, że tak powiem. Dlatego nie who, tylko that. That jest właściwą opcją. I pamiętajcie, żeby dopisać przecinek po historii. Piąte. Uh, brick Lane is a place in London that albo where you can buy cool clothes. Brick Lane jest miejscem w Londynie, które albo gdzie możesz kupić fajne ciuchy. Czyli mamy nawiązanie do miejsca. Samo słowo place nam to zdradza i najlepszą opcją wyboru jest tutaj, gdzie. Czyli where. Myślę, że zgodzicie się ze mną w sprawie e, wyboru tych e, wyrazów, słów kluczy bo to są najrozsądniejsze, e, że tak powiem, opcje. A teraz jeszcze jedno ćwiczenie, ostatnie na dziś, drugie, na stronie 113. Polecenie brzmi: wstaw właściwe słowo klucz. I znowu mamy who albo that, which albo that, where oraz when. My skupimy się tak naprawdę na wszystkich wyrazach na w. Pominiemy słowo that oraz that w obu e, odniesieniach do osób i rzeczy i będziemy stawiać tylko wyrazy na w. I tak wygląda to zadanie. Słuchajcie, mmm, przetłumaczymy sobie te zdania i przykład jest zrobiony za nas. I've got a friend who lives in the USA, czyli mam przyjaciela, który mieszka w USA, który jest to nawiązanie do osoby, Dlaczego? dlatego używamy tutaj who eee, i myślę, że się zgodzicie. Że lepszej opcji nie ma. Można by tu wstawić jeszcze that, ale nie mamy tego tak naprawdę nawet w poleceniu. Same słówka na w. Więc who. A teraz pierwsze. Poszliśmy na piękną plażę, która miała biały piasek i niebieską wodę. Tak to powinno brzmieć po polsku. We went to a beautiful beach. Czyli która odnosi się do y, miejsca. I. E, tak naprawdę e, możemy tu wstawić e, which had white sand and blue water. I tak naprawdę, słuchajcie, tutaj moglibyśmy polemizować, czy to jest właściwa opcja, bo tak naprawdę, gdybyśmy tutaj wstawili where, to też nie zrobilibyśmy błędu, bo tak naprawdę e, Wtedy przetłumaczylibyśmy to dosłownie, poszliśmy na plażę, piękną plażę, gdzie e, miała biały piasek. Nie, słuchajcie, cofam, cofam to, co powiedziałem. Had mamy, czasownik had, który oznacza miała. Czyli gdybyśmy tutaj stawili where, gdzie miała, to by to nie miało sensu. Więc which jest tutaj jedyną słuszną opcją. Także nie będziemy nic dopisywać innego, which jest najlepszym wyborem. E, idziemy dalej. Drugie I met a famous actor who has been in several films. Poznałem znanego aktora, hmm, który był w kilku filmach, który odnosi się do aktora, czyli do osoby. Hu. I met a famous actor who has been in several films. Tak to wygląda. E, idziemy, słuchajcie, dalej. Trzecie. There is a new sports center. You can try all kinds of martial arts. Jest nowe centrum sportowe, gdzie możesz spróbować wszelkiego rodzaju sztuk walki. Czyli mamy słowo Gdzie. Jest to najlepsza opcja tutaj. I słowo Gdzie. Już się domyślacie. Wygląda tak. There is a new sports center where you can try all kinds of martial arts. I ostatnie zdanie. It was Christmas, my dad fell in love with my mom. Były święta, gdy mój tata zakochał się w mojej mamie. Czyli słowo, gdy odnosi się do słowa Christmas, czyli do czasu. Dlatego gdy albo kiedy. To jest to słowo. When. It was Christmas, when my dad fell in love with my mom. I słuchajcie, dobiegamy do, dochodzimy do końca naszej. Lekcji. Mam nadzieję, że z tej lekcji wyniesiecie jak najwięcej słówek o ubraniach, w sensie zapamiętacie, że zapamiętacie też przymiotniki związane z ubiorem oraz takie wyrazy jak who, which, where, when i kiedy je stosujemy w zdaniach składowych, no bo to było w naszych celach lekcji. A na dziś wystarczy następny film niebawem. I słuchajcie, mam dla Was informację, bo za tydzień zrobimy sobie sprawdzian. Tak, dobrze słyszeliście. I ten sprawdzian będzie dotyczył między innymi zdań składowych, ubioru. I jeszcze poświęcimy sobie jedną lekcję na powtórki z formami przyszłymi. Zrobimy to jutro i. W środę zrobimy sobie już nowy temat lekcji, który nie, którego nie będzie na sprawdzianie, ale dziś i jutro poświęcamy na powtórki przed e, przyszłotygodniowym sprawdzianem. I następny film niebawem postaram się na jutro go przygotować. A za dziś dziękuję Wam. Mam nadzieję, że zrealizowaliśmy sobie cele naszej dzisiejszej, dzisiejszej lekcji. Wracajcie do tej lekcji, jeśli tylko uznacie, że musicie. Pozdrawiam i troszczycie się o siebie.